Prowadziłam firmę teścia. Daj nam konta, hasła i dokumenty, zażądała teściowa po jego śmierci. Pakuj się i wynoś, uśmiechnął się mąż obok kochanki. Wszystko wasze, uśmiechnęłam się, przesuwając teczkę. Jeden rzut oka i zbledli. Mam na imię Roksana, mam trzydzieści trzy lata i przez ostatnie pięć lat pracowałam w rodzinnej drukarni mojego męża pod Krakowem. To nie miało być dzieło mojego życia. Byłam projektantką stron internetowych, pracującą zdalnie i kochającą tę wolność. Ale gdy zmarł ojciec Darka, wkroczyłam, by pomóc tymczasowo. Ta tymczasowość stała się stałością. Darek, mój mąż, nagle stał się twarzą firmy. Ale to ja robiłam wszystko za kulisami. Faktury, komunikacja z klientami, korekty układu, poprawki danych, przygotowanie plików na ostatnią chwilę. Wszystko to. Nie stać nas było na zatrudnienie kogoś innego. Darek zajmował się maszynami i dostawami. Jego matka, Eleonora, mieszkała z nami nad zakładem i nie wnosiła absolutnie nic poza narzekaniami. Ciągle wpatrujesz się w ten ekran. Nie możesz znaleźć jakiejś prawdziwej pracy? Powiedziała pewnego popołudnia, patrząc, jak finalizuje broszurę dla jednego z naszych największych klientów. Może znajdź pracę, w której nie siedzisz na tyłku cały dzień. Zacisnęłam zęby. Nie postrzegała mojej pracy jako pracy. Nieważne, że to dzięki mnie połowa naszych klientów z nami została. Nieważne, że usprawniłam cały ich wewnętrzny system zamówień po śmierci ojca Darka. Jeśli coś nie wiązało się z potem i smarem na rękach, Eleonora uważała to za lenistwo. Tolerowałam ją ze względu na ojca Darka. Był miły, sprawiedliwy i co ważniejsze, ufał mi. Zanim odszedł, powiedział mi cicho: Roksana, ta firma będzie cię potrzebować. Darek sam jej nie poprowadzi. Wiem, że technicznie nie jesteś rodziną z krwi i kości, ale dla mnie jesteś jedyną osobą, na której mogę polegać. Wciąż pamiętałam, że to, czego Darek nie potrafił zrobić z liczbami, komputerami czy umowami, ja robiłam w milczeniu. Nigdy nie robiłam zamieszania. Myślałam, że to szlachetne. Myślałam, że kiedyś to zobaczą. Nie zobaczyli. Ton Eleonory pogorszył się po pogrzebie. Zaczęła sugerować, że może nie dokładam się wystarczająco. Darek, kiedyś współczujący, zaczął powtarzać jej słowa. Wiesz, to dziwne, powiedział pewnej nocy, gdy kładliśmy się do łóżka. Ja haruję jak wół przy dostawach, a ty tylko stukasz w klawisze cały dzień. Czasem czuję się, jakbym tylko ja pracował. Wpatrywałam się w niego. Myślisz, że ta firma sama się kręci? Zapytałam cicho. Wzruszył ramionami. No wiesz, kiedyś mieliśmy Melisę do tego typu rzeczy, prawda?
To był pierwszy raz od lat, kiedy usłyszałam jej imię. Melisa była pracownica i przyjaciółka Darka z dzieciństwa. Pracowała krótko w zakładzie lata temu, zanim ja przyszłam. Według ojca Darka była koszmarem. Leniwa, nieuważna i nie radziła sobie nawet z podstawową matematyką. Popełniła tyle błędów, że musiał ręcznie poprawiać faktury. Zwolniła się, zanim zdążyli ją zwolnić. Teraz wróciła nieoficjalnie, po prostu się pojawiając. Najpierw na szybkie cześć, potem, by sprawdzić, co u Eleonory, a potem nagle na długie pogawędki przy kawie w biurowej kuchni. Eleonora ją uwielbiała. To taka słodka dziewczyna, mówiła. Taka pomocna, taka pełna pomysłów. Pomysłów. Melisa nie wiedziała nawet, jak obsługiwać nasze oprogramowanie do druku. A jednak jakoś Eleonora pozwalała jej kręcić się po zakładzie, patrząc na mnie, jakbym to ja była problemem. Coś się zmieniło. Darek zaczął być zdystansowany, wracał późno, wychodził na drinki z klientami, nawet gdy nie było zamówień. Eleonora ciągle szeptała z Melisą. Raz weszłam, a one przerwały rozmowę w połowie zdania. Powinnam była coś powiedzieć, ale zamiast tego wylałam swoją frustrację w coś innego. Pisanie. Założyłam bloga anonimowego o nazwie Niewidzialna Partnerka. Publikowałam zrzuty ekranu absurdalnych faktur, zdjęcia mojego zagraconego biurka o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dwa, historie o klientach, którzy wysyłali pliki w Comic Sans i żądali luksusowego wydruku. To była terapia. Ale potem zaczęło to nabierać tempa. Ludzie zaczęli komentować, udostępniać. W ciągu kilku miesięcy miałam pięćdziesiąt tysięcy obserwujących, potem dwieście tysięcy. Zwrócono się do mnie z propozycją reklam, potem gościnnych postów. Zanim się zorientowałam, miałam publiczność liczącą setki tysięcy i rosnący strumień przychodów z reklam. Nikt z nich nie wiedział, że to ja. Ani Darek, ani Eleonora, ani Melisa. A ja im nie powiedziałam nie dlatego, że coś ukrywałam, ale dlatego, że to była pierwsza rzecz od lat, która była naprawdę moja. Tamten piątek zaczął się jak każdy inny. Poprawiałam plik wysłany przez ważnego klienta, czasopismo medyczne, które potrzebowało pilnych dodruków. Pierwotny plik miał problemy. Czcionki nie były zamienione na krzywe, a kolory były złe. Skontaktowałam się z nimi, dostałam zgodę na zmiany i pracowałam przez lunch, żeby skończyć. Darka nie było. Wyszedł o piętnastej na szybkie piwo z dostawcą.
Eleonora wyszła mniej więcej w tym samym czasie, ubrana zbyt ładnie jak na zakupy. O osiemnastej trzydzieści zadzwonił klient. Czy jest szansa, że dostaniemy próbkę dziś wieczorem? Potrzebujemy ostatecznej akceptacji do niedzieli. Zawahałam się. Technicznie to Darek zajmował się dostawami, ale nie chciałam ryzykować ich utraty. Sama ją przywiozę, powiedziałam. Wydrukowałam próbkę, zapakowałam ją i pojechałam przez rzekę do miasta. Dostarczyłam ją bez problemu. Klient był zadowolony. Na tym powinno się skończyć. Ale w drodze do domu postanowiłam pójść na drinka. Coś w nagrodę. Gdy zaparkowałam niedaleko baru w centrum, zobaczyłam grupę idącą chodnikiem przede mną. Mężczyzna i kobieta pod rękę, śmiejący się. Obok nich szła druga kobieta. Zmrużyłam oczy przez przednią szybę. Chód mężczyzny był znajomy. Jego budowa, kurtka, Darek. Kobieta uczepiona jego ramienia, Melisa. A kobieta obok nich, gawędząca i promieniejąca, jakby była częścią jakiejś zwycięskiej parady. Eleonora. Nie mogłam oddychać. Opadłam niżej na siedzeniu i wyłączyłam światła. Przeszli obok samochodu, śmiejąc się z czegoś, co powiedziała Melisa. Potem patrzyłam, jak znikają w restauracji ze stekami. Nie byle jakiej, ekskluzywnej, ze skórzanymi kanapami i daniami za trzysta złotych. Darek przytrzymywał im drzwi jak dżentelmen. Eleonora odrzuciła włosy do tyłu jak królowa. Melisa oparła się o ramię Darka. Nie widzieli mnie. Nie ruszyłam się, nie mogłam. Jedyne, co mogłam zrobić, to siedzieć w ciemności, z zimną kawą na wynos w uchwycie na kubek, zastanawiając się, jak pozwoliłam, by to stało się moim życiem i zastanawiając się z przerażeniem, czy już mi je odebrano. Nie spałam tej nocy. Po tym, jak ich zobaczyłam, wróciłam do domu i siedziałam w samochodzie przez dziesięć minut, zaciskając kierownicę. Ciągle odtwarzałam ten obraz. Melisa pod rękę z moim mężem, jakby zawsze tam należała. Eleonora promieniejąca, jakby wygrała nagrodę. Mój świat nie tylko się zachwiał, rozpadł się cicho za przyciemnioną szybą. Nie płakałam, nie krzyczałam. Zrobiłam to, co zawsze. Opracowałam plan. O drugiej w nocy spakowałam walizkę, zebrałam laptopa, pendrive'y i kopie zapasowe wszystkich kluczowych danych firmy i schowałam je w bagażniku samochodu. Użyłam mojej prywatnej karty, by zamówić firmę przeprowadzkową na dziewiątą zero zero rano. Nie chciałam niczego zostawiać przypadkowi. O piątej w końcu położyłam się w ubraniu, wpatrując się w sufit, aż wzeszło słońce i iluzja normalnego życia wróciła. Wrócili w południe.
Spotkaliśmy Melisę w centrum, powiedziała Eleonora, kładąc torebkę na blacie. Mieliśmy wspaniały wieczór. Darek wszedł za nią, ziewając. Nie wiedziałem, że w Krakowie wciąż są dobre steki. Już nawet nie próbowali kłamać. Chcieli, żebym wiedziała. Nalałam sobie kawy i przeszłam obok nich bez słowa. Przez następne dwa dni zachowywałam się, jakby nic się nie zmieniło. Prowadziłam księgi, odpowiadałam na e-maile klientów, przygotowywałam pliki do druku. Nawet uśmiechnęłam się do Eleonory, gdy zapytała, czy myślałam o znalezieniu prawdziwej pracy. Firma przeprowadzkowa przyjechała punktualnie, zabrała pudła, które oznaczyłam moim panieńskim nazwiskiem i zawiozła je prosto do domu moich rodziców. W czwartek byłam gotowa i oni też. Zaczęło się od tego, że Eleonora przycisnęła mnie w biurowej kuchni. Melisa powiedziała nam kilka rzeczy. Zaczęła, mieszając herbatę. Na przykład, jak dziwne jest to, że nie widzieliśmy żadnych dokumentów finansowych z twojej strony. Albo jak wygodne jest to, że tylko ty zajmujesz się kontem bankowym taty, odkąd zmarł. Odwróciłam się do niej. Myślisz, że ukrywam pieniądze? Cóż, powiedziała Melisa. Tyle mi wystarczyło. Później tego wieczoru Darek poruszył temat przy kolacji. Coś ukrywasz, powiedział, nawet nie podnosząc wzroku z nad telefonu. Muszą być pieniądze z ubezpieczenia oszczędności. Coś, o czym nam nie mówisz. Powiedziałam wam wszystko. To, co zostawił twój ojciec, zostało przeznaczone na pokrycie zeszłorocznych długów. Melisa twierdzi inaczej. Melisa nawet nie znała twojego ojca. Warknęłam. Zna nas od dziecka. Powiedziała Eleonora ze skrzyżowanymi ramionami. Spojrzałam na nich. I oto było. Nowy sojusz. Melisa mnie zastąpiła. Jeśli w to wierzycie, powiedziałam spokojnie, to nie ma o czym więcej rozmawiać. Jest, powiedział Darek. Chcę rozwodu. Możesz zabrać swoje rzeczy i odejść. I oddasz nam konta firmowe, dodała Eleonora. Oraz hasła i dokumenty bankowe. Wszystko. Wpatrywałam się w nich przez dłuższą chwilę. Potem skinęłam głową. Dobrze. Byli zszokowani, jak szybko się zgodziłam. Nie krzyczałam, nie protestowałam, nie błagałam. To ich zbiło z tropu. Nie wiedzieli, że już wszystko wyniosłam. Moja szczoteczka do zębów, laptop, kolczyki babci zniknęły. Przekierowałam nawet dostęp do moich e-maili i alerty bankowe na nową domenę.
Z ich perspektywy wciąż byłam cichą żoną, kobietą, która nie będzie walczyć. Nie mieli pojęcia, że już opuściłam strefę wojny. Następnego dnia dostałam zwięzły e-mail od Darka. Temat: pozew rozwodowy i spotkanie finalizacyjne. Chciał spotkać się w biurze. Melisa miała być obecna jako świadek. Oczywiście, że miała. Przyszłam dziesięć minut wcześniej. Zakład był pusty, z wyjątkiem cichego brzęczenia bezczynnych drukarek. Melisa siedziała za biurkiem, stukając w telefon jedną ręką i popijając coś drogiego z drugiej. Nawet nie udawała, że wstaje. Roksana, powiedziała beznamiętnie. Melisa. Cisza między nami brzęczała historią, której żadna z nas nie chciała nazwać. Eleonora i Darek weszli kilka minut później. Darek niósł teczkę. Eleonora wyglądała na zadowoloną. Nie traćmy czasu, powiedział Darek, przesuwając teczkę po biurku. Podpisz, a potem oddaj dokumenty, karty, loginy, wszystko. Żadnych przeprosin? Zapytałam. Za co? Prychnęła Eleonora. Za to, że pozwoliłyśmy ci zbyt długo zostać w tej rodzinie? Melisa parsknęła. Otworzyłam teczkę. Darek już podpisał. Przejrzałam warunki. Wszystko było standardowe. Aktywa, pasywa, podział niczego. Wzięłam długopis, podpisałam się i oddałam bez emocji. Dobrze, powiedział Darek. Teraz konta. Wyjęłam czarną kopertę z torby. To zawiera najnowsze wyciągi bankowe, dane dostępowe i dane operacyjne. Wszystko, o co prosiliście. Darek chwycił ją. Eleonora nachyliła się nad jego ramieniem, jakby nie mogła się doczekać. Melisa obeszła biurko, stając obok nich. Stałam cicho, gdy rozkładali pierwszy wyciąg. Trzy głowy pochyliły się. Nastąpiła pauza, potem dłuższa. Melisa mrugnęła. Co? Co to jest? Darek przewrócił stronę. Eleonora zmrużyła oczy. Nie, to niemożliwe. To musi być stare. To z tego tygodnia, powiedziałam spokojnie. Nie, powiedziała ostro Melisa. To saldo jest... Musi być drugie konto. Darek przeszedł do następnej strony, potem kolejnej. Nic się nie zmieniło. Palce Melisy drżały, gdy odwracała ostatnią stronę. Jej wzrok zatrzymał się na liczbie na dole. sto piętnaście złotych i siedemdziesiąt sześć groszy. Zamarła. Melisa wpatrywała się w liczbę, jakby mogła się zmienić, gdyby mocniej mrugnęła. sto piętnaście złotych, szepnęła. I siedemdziesiąt sześć groszy. Poprawiłam. Darek spojrzał na mnie, a z jego twarzy odpłynęła krew.
Co to do cholery jest? Warknął. Gdzie jest reszta pieniędzy? Gdzie jest spadek, ubezpieczenie na życie, oszczędności? Zniknęły, powiedziałam prosto. Wydane głównie na opłaty leasingowe, naprawy ciężarówki, rachunki za prąd, koszty materiałów i oczywiście wasze osobiste zachcianki. To niemożliwe, powiedziała Eleonora. Widzieliśmy faktury. Co miesiąc wpływają dobre pieniądze. Wpływały, powiedziałam. Ale je przepalaliście. Ty i Darek. Kupowaliście skórzane buty za tysiąc dwieście złotych i butelki dżinu za trzysta pięćdziesiąt złotych, podczas gdy ja spłacałam długi i refinansowałam leasing na drukarkę. Melisa otworzyła usta, a potem je zamknęła. Więc co teraz? To wszystko? Nie, powiedziałam spokojnie, kładąc dłoń na oparciu krzesła. Jest coś jeszcze. Wyjęłam teczkę z torby i położyłam ją na stole. Melisa wzdrygnęła się, jakbym rzuciła bombę. W środku były kopie harmonogramów spłat pożyczek, rachunki z moich osobistych kont i opatrzone adnotacjami księgi, podkreślające każdy przypadek, w którym pokrywałam błędy Darka i Eleonory. Dofinansowywałam firmę z własnych dochodów, powiedziałam, bo wierzyłam w tę firmę, bo wasz ojciec poprosił mnie, żebym utrzymała ją przy życiu. Jakich dochodów? Darek zmrużył oczy. Nie masz innej pracy. Prowadzę bloga, powiedziałam. Zaczęło się od czegoś małego. Wiesz, sposób na wyładowanie emocji, ale teraz ma ponad jeden przecinek dwa miliona obserwujących, umowę na książkę w przygotowaniu i stałe dochody z reklam. Przez ostatnie półtora roku wpłacałam prawie dwadzieścia cztery tysiące złotych miesięcznie na konto firmowe, aby pokryć wasze braki. Oczy Melisy rozszerzyły się. Żartujesz. Nie żartuję, powiedziałam. A ponieważ pożyczyłam te środki firmie, a nie podarowałam, wasza firma jest mi teraz winna ponad trzysta dwadzieścia tysięcy złotych niespłaconych pożyczek osobistych. Wszystko wyszczególnione, zarejestrowane i prawnie udokumentowane. Darek spojrzał na księgę, jakby była napisana po chińsku. Eleonora, blada i oniemiała po raz pierwszy od lat, usiadła powoli. Nie jestem już waszą żoną, powiedziałam. Ale jestem teraz wierzycielem i spłacicie mnie. Czym? Wypluł Darek. Nie mamy nawet na wypłaty w tym miesiącu. To już nie mój problem. Melisa wybuchnęła śmiechem. Mówisz poważnie? Powiedziała, zwracając się do Darka. Zostawia cię z górą długów, upadającym biznesem i stówą z groszami na koncie. Darek milczał. Melisa odwróciła się do Eleonory.
Mówiłaś, że to będzie łatwe. Mówiłaś, że jest tylko jakimś technologicznym idiotą siedzącym za laptopem. Ona prowadziła wszystko, a wy dwoje byliście zbyt aroganccy, żeby to zobaczyć. Eleonora otworzyła usta, a potem je zamknęła. Melisa spojrzała na mnie ponownie. Chyba nie pozwolisz im się wywinąć, co? Już to zrobiłam, powiedziałam, odchodząc. Potem zwróciłam się do Darka i Melisy. Możecie ją sobie wziąć. Wyszłam z podniesioną głową. Trzy dni później podpisałam umowę na wyłączność z jedną z największych firm poligraficznych typu print on demand w kraju. Uwielbiali mojego bloga, moje poczucie humoru, moje spostrzeżenia. Widzieli już publiczność, którą ze sobą przyniosłam. Zatrudniono mnie jako konsultanta do projektowania i stratega backendu. W tym samym tygodniu wysłałam formalne zawiadomienie do Darka i Eleonory przez mojego adwokata. Warunki spłaty pożyczki, szczegółowe rachunki i przyjazne przypomnienie, że brak odpowiedzi spowoduje podjęcie kroków prawnych i zajęcie pozostałych aktywów. Nigdy nie odpowiedzieli. Wieści rozeszły się szybko. Do końca miesiąca ponad siedemdziesiąt procent klientów, z którymi osobiście pracowałam, anulowało umowy z zakładem Darka i skontaktowało się ze mną bezpośrednio. Nawet o to nie prosiłam. Po prostu podążyli za śladem e-mailowym. Darek nie miał pojęcia, jak naprawić błędy formatowania. Eleonora nie wiedziała nawet, jak otworzyć plik P D F. W ciągu sześciu tygodni otworzyłam własne studio projektowe. Małe, ale wydajne. Dwóch niezawodnych freelancerów, broker druku i przejrzysty interfejs online. Nie potrzebowaliśmy nawet lokalu. Klienci to pokochali. Nazwałam je Studio Odzysk. Dwa miesiące później Darek i Eleonora pojawili się w domu moich rodziców. Usłyszałam dzwonek do drzwi, przeglądając plik dla klienta uniwersyteckiego. Mój tata otworzył, a potem zawołał mnie na ganek. Stali tam, Darek w pogniecionej koszuli, a Eleonora wyglądająca dziesięć lat starzej. Darek upadł na kolana na progu. Myliłem się, powiedział ochryple. Byłem głupi. Pozwoliłem Melisie wejść mi do głowy. Myślałem, nie wiem co myślałem. Proszę, Roksana, wróć. Pomóż nam stanąć na nogi. Eleonora ukłoniła się nisko obok niego. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, co mamy, przepraszamy, naprawimy to. Po prostu wróć do domu. Za mną cicho pojawiła się moja matka z miotłą w ręku. Nie odezwała się, ale jej przesłanie było jasne. Nie jesteście tu mile widziani. Spojrzałam na nich oboje i nic nie poczułam.
Idźcie zapytać Melisę, powiedziałam. A, czekaj. Przestała odbierać wasze telefony, prawda? Wzdrygnęli się. Utrzymywałam tę firmę przy życiu, podczas gdy wy mnie wyśmiewaliście. Pozwoliliście komuś takiemu jak ona wpełznąć i nastawić was przeciwko mnie, a teraz chcecie pomocy? Darek spojrzał w górę zdesperowany. Proszę. Wzięłam głęboki oddech, cofnęłam się i zamknęłam za sobą drzwi. Moi rodzice wysypali sól na werandzie. Nie wierzyli w przesądy, ale wierzyli w zamknięcie rozdziału. Dwa miesiące później zadzwonił syndyk. Roksana, powiedział. Zostałem zatrudniony przez małą firmę poligraficzną należącą do twoich byłych teściów. Są w poważnych tarapatach finansowych. Przeglądaliśmy rejestr długów i twoje nazwisko pojawiało się wielokrotnie. Zanim przystąpimy do likwidacji, zastanawiamy się, czy byłabyś skłonna przejąć firmę. Zamilkłam. Przejąć ją? Nie postawiłam stopy w tym budynku od dnia, w którym odeszłam. O jakiej kwocie mówimy? Kilka tysięcy, biorąc wszystko pod uwagę. Sprzęt jest stary. Większość klientów odeszła. Ale powiedziano nam, że wciąż ma wartość sentymentalną. Wartość sentymentalna. Pomyślałam o ojcu Darka, człowieku, który kiedyś powiedział: jeśli wszystko się rozpadnie, przejmij stery, bo jesteś jedyną osobą, która potrafi tym pokierować. Powiedziałam adwokatowi, że się zastanowię. Tydzień później odwiedziłam cmentarz. Położyłam mały bukiet obok jego nagrobka, usiadłam po turecku i pozwoliłam ciszy przemówić pierwszej. Próbowałam, powiedziałam na głos. Naprawdę próbowałam, ale twój syn i twoja żona nie potrafili wyjść z własnego cienia. Wyjęłam telefon, otworzyłam dokument z propozycją. Chcą, żebym odkupiła firmę, powiedziałam. Ocaliła to, co zostało. Tym razem umieściła swoje nazwisko na papierach. Wiatr przeszedł przez drzewa. Mogłabym znów coś z tego zrobić. Użyć jako dodatkowej linii drukarskiej. Może zatrudnić prawdziwy zespół. Kolejna pauza. Mogłabym przyjąć Darka z powrotem jako pracownika. Bez tytułu, bez władzy, tylko praca fizyczna. Wiatr ucichł, drzewa znieruchomiały. Uśmiechnęłam się. Tak, też tak myślałam, że ci się to nie spodoba. W domu zaktualizowałam bloga. Nowy post. Kiedy twój były próbuje oddać firmę, którą spalił, żonie, którą nazywał pijawką. Sekcja komentarzy eksplodowała w ciągu kilku minut. Zamknęłam laptopa, oparłam się na krześle i pozwoliłam ciszy osiąść wokół mnie. W końcu naprawdę wolna.